Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Ostatni weekend, który już za nami, był dla mnie bardzo pechowy, ponieważ nie dość, że zachorowałem, to stało się coś, czego możecie się domyślać po tytule i awatarze, ale o tym za chwilę. Teraz czuję się lepiej, chociaż troszkę mnie jeszcze nie wiem dlaczego żyły bolą w ręce i mam lodowatą jedną rękę. Natomiast choćby przyszedł huragan czy tsunami, w tym tygodniu codziennie będą filmiki, także ponadto w tym tygodniu ruszają wasze ulubione serie, czyli ewolucja najlepszych Pokemonów. Prawdopodobnie w tym tygodniu będziemy ewoluować Charizarda, ale nie tylko, ponieważ mam mega dużo zarąbistych Pokemonów. Alakazam, Blastoise, Venusaur, same epickie poksy. Także ten tydzień będzie bardzo owocny w mega fajnych filmikach, które lubicie, także łapeczki w górę pod tym materiałem i lecimy z tematem. A w tym odcinku mega, mega pech. I nie będę tutaj pokazywał, jak choruję, <laughs> a raczej coś bardziej zaskakującego. Zresztą zobaczcie sami. Aha, super, nie nagrywało się. Ja pierniczę. Ale, o, dobra, to jeszcze nic nie jest stracone. Zobaczcie, ja pierdolę, co się zrespiło. Chrystusie Nazarejski. Ja pierniczę. Dragonite. Szukaliśmy sobie Ditto, a tu Dragonite, moi drodzy. Czekajcie, muszę sobie... Oj, what the fuck? Ej, to... Nie! To jest Ditto? Ja... Co? What the fuck? Ja pierdolę, co to? No nie! Ja jebę. Ja jebie ludziska, zobaczcie, co się znowu zrespiło. Kurde, Nidoking. Jak on się okaże Ditto, to ja nie wiem, co zrobię. Muszę szybko mapę odpalić, bo tutaj nie wiem, gdzie są spawny. I zaraz zobaczymy, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie ta mapa, kurde. Dobra. Mamy go i gdzie on jest? Dobra, wiem gdzie, na samym końcu. Lecimy tam. I teraz pójdziemy sobie razem z radarem. Co nie? Nie wiadomo, gdzie on w ogóle jest. Tak szczerze powiedziawszy. Trzymajmy się tutaj jakieś... Ja nie wiem. Śniegu nasypało co niemiara. Dobra, lecę w bok i się chyba... Patrzcie, lecę w bok i się do niego zbliżam. Już powinien być w boksach. Dobra nasza. A kurde, ale zimno mi w ręce. Ja jebę. O, jest! Zobaczcie. Jak on się okaże Ditto, to ja nie wiem, co zrobię. Uwaga, ile CP? Dużo proszę. A co? Co? What the fuck? Czekajcie, aż se przełożę normalnie. To on może być Ditto, jego poproszę Ditto wersję. Grejcika mu zasadziłem z daleka. I zobaczmy, czy on będzie Ditto. Uwaga.
Niech on będzie Ditto też. No i patrzcie, jak na złość. Kurde, Dragonite był fajny. To nie. Ale zobaczcie, najlepsze ataki ma. Jakie IV? O, dalekie od ideału, bardzo dalekie. Ale kozak! <laughs> Nie powiem. Także to tyle w tym odcinku, ludziska. Piszcie, z jakiego najlepszego Pokemona zrobił wam się Ditto, bo wielu widzów pisało mi, że na przykład, że zmienił się im na przykład Gyarados w Ditto albo Pikachu. Piszcie też, ile macie tych Ditto. Dużo osób też pytało mnie, co to za konto w poprzednim odcinku, w którym łapałem tego Persjana i było to konto właśnie jednego z widzów, któremu łapałem też Ditto. Ponieważ już wylosowałem te 4 osoby, bo było 4000 komentarzy, jak właśnie wybierałem te osoby, 4000 boże lajków, <laughs> które wygrały łapanie Ditto przeze mnie, ale postanowiłem zrobić jeszcze raz ten konkurs, ponieważ myślę, że zrobię taką serię, że póki jest ten event, to będę tak dodatkowo łapać widzom te Ditto, ale zrobić jeszcze z tego odcinek, ponieważ w sumie głupio, że nie nagrałem tego, bo byłaby to taka fajna dodatkowa seria, w której właśnie zostawiacie łapeczki, a ja za to łapię Ditto. Także możecie pod tym filmem zostawić każde 1000 łapek w górę, to będzie kolejne Ditto dla moich widzów, ponieważ w sumie jest ciężko je złapać. Tak się udaje, że wielu moich znajomych właśnie mieszka każdy przy innym spocie. No i sobie wystarczy, że wyjdą z domu, złapią PJ, okaże się Ditto, no to my wtedy zapieprzamy z kamerą. Też sami siedzimy na lurach na przykład, więc mógłbym takie coś nagrać, chociaż nie obiecuję, ale zostawcie łapki, ja wylosuję osoby i jak zdążymy oczywiście, nie wymagajcie ode mnie Bóg wie czego, ponieważ jeszcze zdrowieję, ale postaram się coś takiego zrobić, także możecie zostawić łapki i komentarze, ja coś takiego zrobię, złapię wam te Ditto, o ile pogoda dopisze, bo jest taka zamieć, zresztą widzieliście, jak łapałem te właśnie dwa poksy, ale postaram się coś takiego zrobić, także 1000 łapek w górę to jeden Ditto dla jednej osoby, którą wylosuję. Jak będzie 10 tysięcy komentarzy, to nie ma problemu, 10 Ditto nie jest problemem, ponieważ te 4 Ditto złapałem w sumie dla 4 osób, gdy pojawił się jeden Ditto, o dziwo. Ciężko było te Ditto spotkać, ale jak już się spotka jednego Ditto, to on jest dosyć długo i mogę zdążyć złapać wielu osobom tego jednego Ditto. Także z tym nie ma problemu, jak tylko się pojawi chociaż jeden, to luzik. No i co, ziomeczki, widzimy się jutro o 14 w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Trzymajcie się, wbijajcie na grupę, żebyście wiedzieli dokładnie, o której godzinie będzie odcinek, ale będzie na pewno. Także trzymajcie się do jutra i na grupie, i w komentarzach się też widzimy, ponieważ odpisuję na wszystkie. Cześć!